Witamy w kolejnym odcinku, w którym przedstawimy kolejny zestaw sylwestrowy, tym razem przygotowany przez Patrycję z PyroTech Teamu. Także Patrycja, co tam przygotowałaś w swoim zestawie sylwestrowym?
Przede wszystkim bazą tego zestawu jest ta wyrzutnia stujedenastostrzałowa e, od Surexa i nazywa się Unleash the Demon. Ma mały kaliber, ale za to jest długa, potrwa aż minutę. I wydaje mi się, że z tych wszystkich nowości, które były dotychczas w tej ostatniej dostawie, jest według mnie najlepsza.
A tutaj ile tam ma wystrzałów? sto jedenaście, tak?
sto jedenaście.
sto jedenaście. A kąty?
Kąty są, są. Dlatego też ciekawostka, jak macie napis, że jest, w którą stronę ma się kierować widownia, to wtedy jest wyrzutnia kątowa. Taka ciekawostka.
No bo jak strzela pionowo, to wtedy to, to nie ma sensu. A tu jest taka naklejka, na której macie pokazane, w którym miejscu ma stanąć widownia względem wyrzutni.
Mhm.
I w tym przypadku ta strzałka kieruje w was. Także jakby ktoś to odpalał, to właśnie w tym kierunku do publiczności. Ale no bez obaw zawsze taka informacja na, na wyrzutni jest. I cóż, tutaj mamy jeszcze dwa ląty. E, więc jeszcze możesz powiedzieć czemu.
Dlatego, że jest pierwszy jest podstawowy, a drugi jest rezerwowy. Mamy?
Owszem, są tak, są dwa ląty i ten...
Mamy. Tak.
E,
I ten nas nie interesuje na początku, tylko nas interesuje ten.
tak, i w razie jakby ten e, nie zadziałał lub by przerwało tą wyrzutnię gdzieś w połowie, co widać tutaj, bo jest tylko połowa byłaby zerwana kartonu, to wtedy można sobie go jeszcze od tyłu, od tyłu dopalić, to też jest dopalić. To też jest cecha lepszych wyrzutni, że one mają te ląty dwa. Um, no coraz częściej, ale, yy, ale rzadko.
Ale rzadko się to zdarza, prawda? Doświadczenie. Mhm.
Częściej w tych większych wyrzutniach na pewno.
Mhm.
No bo to byłby bardziej smutne, jakby mu przerwało taką dużą niż, niż jakąś taką malutką wyrzutnię. E, cóż, efekty jeszcze jakieś, to ma zapewne.
Tak, początek jest e, złoty. I jest to taki, jest dużo brokatu. Coś dla kobiet, można powiedzieć.
Może to gdzieś tutaj puścimy gdzieś tutaj.
Tak, puścimy efekt.
Panie montażysto, gdzieś.
Tak, tak. Naprawimy swoje błędy z poprzednich filmów i będziemy e, pokazywać Wam efekty, bo to chyba jest najbardziej istotne.
Niech sobie to leci. Tak.
Em, później przechodzą w kolorki. Jest na pewno zielony, czerwony. Dużo stroboskopów jest. I jest dość dynamiczna, dość. Mogłabym powiedzieć, że nawet bardzo dynamiczna.
No tak, bo sto jedenaście strzałów w pięćdziesiąt sekund to jest ponad jeden strzał na sekundę.
Tak.
Także to jest sporo. Eee, dużo złota na początku, na końcu i tam w środku mają kolorowe jakieś takie e, jeszcze efekty.
Mhm, tak. Zgadza się.
I coś jeszcze powiemy, może jaka to jest kategoria?
F trzy.
F trzy, no dobra.
Klasa F trzy, tak.
F trzy to jest największa, jaką można kupić amatorsko na polskim rynku. Tutaj gramatura to jest sześćset sześćdziesiąt sześć gram. Jak, jakiej...
Czyli się kojarzy z tym, z tytułem.
No właśnie.
Może dlatego. sześć sześć sześć.
Eee, ciekawe, czy ktoś to przemyślał, produkując tą wyrzutnię, że to tak ma być.
Mhm.
Eee, ale to jest całkiem sporo. sześćset sześćdziesiąt sześć gram samego prochu, eee, prawie pół kilo. Czy jakby to powiedział Albert, więcej niż sześćset, mniej niż siedemset eee, prochu. I jeszcze konstrukcja. Może coś o konstrukcji. Fajna czy nie fajna, że taka duża jest? Generalnie jest ta wyrzutnia stabilna przez to, że jest bardziej szeroka niż wysoka. I się na pewno nie przewróci, także nawet teren nie musi być jakiś.
Ale nie jest w pudełeczku.
Nie jest w pudełeczku, racja.
To jest na minus, prawda?
Ale pewnie ma przez to lepszą cenę. Zakładam.
Tak.
Bo te, bo te w pudełku to już tam...
Mhm.
To jest jeszcze, myślę, wyższy poziom jakościowy i troszkę więcej to kosztuje. Między innymi przez to, że dodatkowe pudełeczko mają w sobie. No dobra, i co tam jeszcze? Poza wyrzutnią mamy. W zestawie Patrycji.
A, poza wyrzutnią e, mamy stroboskopy i race morskie. Te najlepsze. Od Superpower. Najbardziej efektowne i najczęściej kupowane. I można trzymać je w ręku, co jest zasadniczo najbardziej korzystne dla nich, że tutaj mamy plastik, który trzymamy. I jest on na zawleczkę. I to jest według mnie bardzo atrakcyjna kwestia. I do tego są stroby.
Eee, stroboskopy, tak.
sześćdziesięciosekundowe, czyli taki efekt migającego światła.
To może też tutaj puścimy.
Tak, tak, też puścimy.
Tu.
I...
Lecą stroboskopy tutaj. Można go patrzeć.
Mhm, mhm. Tutaj, na mojej ręce. <laughs>
Eee, tak, no i te rzeczywiście te race można legalnie trzymać w ręku zgodnie z instrukcją obsługi, a takich rac w Polsce są raptem dwie. I żadna nie jest z Chin.
Mhm.
Eee, no cóż, chciałabyś jeszcze coś powiedzieć tytułem końca?
Tak, na pewno chciałabym powiedzieć, że będzie to super efekt połączenia stroboskopów razem z racą. Że się zadymi, będzie czerwono i do tego będzie migające światło. E super efekt.
A kolejność jak odpalania?
Najpierw stroby w czterech miejscach, a później zaczynamy odpalać racę.
No. A race biegamy sobie?
Czterech chłopów odpala racę i super efekt. A później na sam koniec odpalamy wyrzutnię, żeby zwieńczyć. To jest wisienka na, to, na torcie.
Okej, może być. No cóż, także zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków.
Zgadza się. I łapki w górę. To będzie nas napędzało do dalszej pracy.
Łapki w górę, tak.
Zapraszamy na naszego Instagrama, Facebooka, one się pojawią tutaj. Plus do tego jeszcze zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, żeby nie ominąć żadnego z naszych filmów.
Jak chcecie jakieś, więcej jakichś odcinków z kimś, to piszcie też w komentarzach. Może chcecie coś z Albertem, z Kubą, z Patrycją, czy może jeszcze z kimś innym od nas. Dawajcie znać i na razie.
Pa, pa!